Eksport na portale. Aby ustawić eksport, należy dodać konto eksportowe. W tym celu klikamy Dodaj. Następnie, w polu typ konta, wybieramy nazwę portalu, na który chcemy wysłać nasze ogłoszenia. Wpisujemy też dane dostępowe do serwera. Login i hasło dostarcza wybrany portal lub administrator strony. Zaznaczanie ogłoszeń do eksportu. Aby wysłać ogłoszenia na inne portale, należy zaznaczyć pole Eksportuj. Możemy to zrobić na kilka sposobów. Sposób pierwszy. Zaznaczamy wszystkie ogłoszenia, następnie klikamy przycisk Więcej i wybieramy pole Eksportuj. Na koniec potwierdzamy oznaczenie ofert do eksportu. Sposób drugi. Możemy też zaznaczać pole Eksportuj pojedynczo dla każdego ogłoszenia. W tym celu klikamy przycisk Opcje oferty i wybieramy Eksportuj. Następnie potwierdzamy. Sposób trzeci. Możemy tę czynność wykonać, będąc w szczegółach ogłoszenia. W tym przypadku wystarczy kliknąć przycisk Eksportuj i potwierdzić. Dziękujemy za uwagę.